Cześć, z tej strony Kelly L P S T V. A dzisiaj ja Wam coś mam do powiedzenia. Dziękuję osobom, które nagrały oraz zrobiły filmik pod tytułem Ratujmy Polski, czy tam L P S Tub po prostu. Po prostu ratuj, ratujmy L P S Tub. Dziękuję dziewczynom, które to nagrały oraz które to zrobiły, jeszcze raz powtarzam. I też się nieco wykażę. L P S Tub nie jest po prostu tubem. To jest magia, to jest żywioł. To jest coś więcej niż YouTube, to jest więcej, jeszcze więcej. Przez co rozwijamy swoje marzenia. Mój kuzyn z tego się śmieje, ale zobaczy, że naprawdę te zabawki są super. W ogóle to jest wszystko super. Dziewczyny, które to nagrały, to Kinia L P S oraz Sophie, czy tam Sofia, Sofia, sorry. Jeśli macie takie marzenie, żeby nagrywać, to nagrywajcie śmiało. Niech staje się lepszy L P S Tub, niech staje się większy. A jeśli macie zamiar odejść, to nie róbcie tego. Dlatego, że wtedy jest smutniej, wtedy jest mniej energii do nagrywania. Jeśli to jest poważna sprawa, że musicie odejść z L P S Tuba, to rozumiem, ale jeśli po prostu a tam sobie odejdę, bo, bo nie chce mi się już nagrywać. Po prostu zróbcie info, że nie chce wam się nagrywać, że nie będziecie, że nie macie weny, że filmiki będą, e, co tydzień albo co dwa tygodnie, ale nie odchodźcie. Jeśli ktoś ma zamiar być na L P S Tubie, zapraszam. Jeśli ktoś ma odejść, dlatego że po prostu nie ma weny, to proszę jeszcze się z tym wstrzymać. I to chyba koniec naszej rozmowy, a raczej mojej. Mam nadzieję, że powiększy się, nie będzie się zmniejszał, zmniejszał, że już w ogóle go nie będzie. Niech to wszystko rośnie. Niech wasze pasje będą jeszcze bardziej rozwinięte. L P S to nie tylko plastik, ale w sumie to w ogóle nie jest plastik. To są, to są, to są zabawki, które są wspaniałe, najlepsze na świecie. I trochę się rozgadałam, ale tak, właśnie o tym miałam powiedzieć. Mam nadzieję, że będzie więcej tych L P S tuberek i w ogóle tych początkujących, żeby później doprowadzili się do sukcesu. Zapraszam na L P S Tub i no co, bajo. Proszę przybądźcie, bo mi jest smutno.